Musimy trochę popatrzeć z dystansem na to, co się dzieje na świecie, bo trochę oszalejemy z jednej strony, ale to wszystko, co się dzieje, jest z jednej strony smutne, z drugiej strony śmieszne. Takie jak to zwykle jest w kabarecie, jak to zwykle jest w satyrze, że trzeba pewne rzeczy uwypuklić, pewne rzeczy pokazać. No, smutku jest trochę, myślę, nawet dużo, że nie możemy spotkać się z publicznością przy pełnej sali. To by było piękne, Boże, może moje marzenie, tak? Ja dopiero gdzieś tam na początku drogi swojej kabaretowej jestem, wystąpić przed tak wspaniałą inowrocławską publicznością. Często tutaj zresztą w Inowrocławiu bywamy, ale to ze spektaklami tutaj w Kujawskim Centrum Kultury. Więc rzeczywiście publiczność jest wspaniała. Dzisiaj przede mną wystąpił pan Andrzej Poniedzielski, rewelacja, cudownie, wspaniale, ale jak to i on, rzeczywiście trochę nostalgii dorzucił, ale mówię, smutek przede wszystkim, że nie możemy spotkać się z publicznością, bo tego zawsze gdzieś brakuje artystom, a myślę też i mam nadzieję, że publiczności brakuje nas, tych, którzy pojawiają się na scenie. Trochę sprawiają, że zapominamy, trochę śmiejemy się z siebie samych, bo mieliśmy podobnie. Każdy gdzieś jakieś swoje doświadczenia, chociażby właśnie z pandemią miał, bo przecież ten wieczór nazywa się Tylko spokój nas uratuje, więc pod tym kątem to wszystko przygotowywaliśmy.
La la la. La la la. Ta piosenka to piosenka chyba zła. To piosenka, która mówi, jak się nie ma, co się lubi, to nie lubi się i tego, co się ma.
Czego może nas nauczyć? Nie wiem, tak naprawdę myślę, że przede wszystkim może daje nam jakieś takie samopoczucie albo poczucie tego, że jednak czegoś nam brakuje. Że może nas nauczyć tego, że docenimy jeszcze bardziej to, że mogliśmy wyjść wieczorem, prawda, panie sobie wieczorkiem już przygotowywały się do występów, to takie by cała toczka takich wyjść do Centrum Kultury Kujawskiego, czy do teatrów, czy właśnie do teatru takiego jak tutaj, innych miejsc kultury, wyjście, prawda, spotkanie, pośmianie się, potem kolacja albo kolacyjka przed. I tego nam brakuje, więc może w pewnym stopniu, jak to wszystko się skończy, a musi się skończyć, nie ma innego wyjścia, prędzej czy później, to może będziemy jeszcze bardziej doceniać to, czego nam brakowało. Zresztą nie tylko sztuki, nie tylko kultury, spotkań takich swobodnych, takich bez zastanowienia. Przecież oglądamy zdjęcia teraz, nie wiem, sprzed roku jeszcze, bo o tej porze jeszcze no, coś już zaczynało się dziać w Chinach, więc oglądamy i mówimy, nie, to jest niewiarygodne, to jest 56, prawda, rok 1956, a to W czarne, białe zdjęcia ktoś przerobił, a to było rok temu, gdzie siedzieliśmy po prostu wszyscy, kotłowaliśmy się w restauracjach. Dzisiaj tego nie ma, więc może to wszystko nas, znaczy w ogóle to wszystko, nie tylko wobec kultury, nas nauczy jakiejś, myślę, pokory chociażby do wirusów, do tego, żeby dbać o drugą osobę, o drugiego człowieka, o to, żeby o nim pamiętać, tak? Nie, że jestem chory, idę do pracy i <coughs> Panie Wojtku, <laughs> no możemy wrócić do <clears throat> zadania, prawda? Nie, że jednak jak jestem chory, czuję się chory, wiem, że mogę zarażać, zostań w domu, zadzwoń do szefa. I też myślę, że szefowie czy nasi przełożeni powinni bardziej być wyczuleni na przyszłość może, żeby jak taki telefon będzie, dobra, jasne, spoko, zostań, tylko wiesz, spróbuj w domu popracować trochę, zresztą teraz online'owo pracujemy. Więc takie właśnie może będą <laughs> wnioski.
La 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 la. La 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 la. To jest to tłumaczenie. La la. La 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 la. La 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 la.
W ogóle chciałem bardzo serdecznie jeszcze raz podziękować Kujawskiej Centrum Kultury, Miasto Inowrocław, wszystkim mieszkańcom, że dzięki wam tak naprawdę mogliśmy dzisiaj tutaj wystąpić. Mamy nadzieję, że ta energia trochę od nas do was popłynie. Że rzeczywiście Inowrocław faktycznie w tym czasie organizuje kulturę, organizuje sztukę. Zresztą ja tutaj, może znacie tę historię, ale no na scenie o tym nie mówię, ale teraz chyba tutaj mogę powiedzieć. Pamiętamy niestety czasy wojny. Trochę tak jesteśmy na wojnie z jakimś niewiadomym nam przeciwnikiem, chociaż coraz więcej o nim wiemy. W 1943, kiedy do Winstona Churchilla przyszedł jego przełożony pokazać, jaki będzie budżet na ten rok, to Winston Churchill popatrzył i mówi, ale przepraszam, ale gdzie są pieniądze na kulturę? Ale przecież jest wojna, premierze. Ale bez kultury nie uciągniemy. I myślę, że to trzeba porównać troszeczkę, że rzeczywiście jest ktoś, kto pamięta o artystach, a przede wszystkim pamięta o widzach, bo widzowie potrzebują, myślę, kultury też w pewnym stopniu. Może zapomnieliśmy, że to nie jest, jak to mówią, potrzeba pierwszego kontaktu, czy tam rzecz pierwszej potrzeby, trochę może na chwilę zapomnieliśmy, ale jestem pewny, że jak tylko włączymy sobie czy koncert, czy występ kabaretowy, czy spektakl, to gdzieś na chwilę te emocje wracają. Ta myśl, zaduma, o Boże, byliśmy na koncercie, nie wiem, Eda Sheerana w Barcelonie, różnie tam, nie wiem, na Narodowym byliśmy na Coldplayu, tysiące ludzi, gwiazdki, prawda, te światełka, działo się, atmosfera, czy występy tu w Kujawskim Centrum Kultury, kabaretów, koncertów, wielu wspaniałych artystów przyjeżdżało do Inowrocławia i gdzieś zapłonie znowu ta fajna iskierka w ludziach i cieszymy się naprawdę. Ja się cieszę, myślę, że w ogóle wszyscy artyści, nie wiem, no ja mogę tylko w swoim imieniu powiedzieć, że no po prostu możemy występować tutaj dzięki miastu Inowrocław.
La la. La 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 la. La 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 la.
Tęskni tylko z tobą minie cały świat.
Gdybym umiał przewidywać przyszłość, to pewnie byłbym milionerem i pomagałbym wielu ludziom, gdybym tylko mógł. I wygrał w Totka czy w Eurojackpota, co chętnie sobie życzę. Państwu też w ogóle z okazji imienin też życzę wygranej w Eurojackpota. Tak jest właśnie. Natomiast z jednej strony wydaje mi się, że tak, bo to jest taki, myślę, fajny gift, taki fajna dodatkowa rzecz, gdzie jakby jest sam występ, przychodzimy na żywo, ale ci, którzy akurat nie mogą przeżyć czegoś na żywo, będą mogli sobie to otworzyć w internecie, zobaczyć jeszcze swojego ulubionego artystę. No, mogę podejrzewać, że jest to tendencja. Zresztą teraz w ogóle tak jest dziwnie, jak się gra z publicznością na przykład w telewizji, prawda? Jednak tam jest publiczność, ona jest zatrudniona, więc może, bo jest w pracy i takie to są te wszystkie kruczki pandemiczne, no ale okej, jest sobie spoko. No i rzeczywiście jak jest publiczność, to jest dziwnie. Teraz po prostu jak publiczność jest, teraz tak się już człowiek przyzwyczaił, mija rok, nawet nie cały rok jeszcze, a jesteśmy już tak trochę do tej sytuacji przywykliśmy, chociaż ja naprawdę mam nadzieję, że jak najszybciej to wszystko wróci faktycznie do takiej normy, gdzie online będzie tylko i wyłącznie dodatkiem.
Trzymajcie się, cześć!